Cześć, witaj na kolejnym mikrowebinarze dla użytkowników aplikacji Ask Mentor, tym razem strefa zarządzania i temat błędów menedżerów we wspieraniu pracowników. Przypomnę tylko, że ten mikrowebinar jest częścią aplikacji Ask Mentor, w ramach której menedżerowie, handlowcy, HR może rozwijać swoje kompetencje w zakresie zarządzania, sprzedaży, marketingu i wszystkich umiejętności, które są niezbędne do tego, żeby rozwijać firmę, żeby dobrze nią zarządzać. Aplikacja zawiera wewnętrzny czat, możliwość komunikacji z mentorem oraz innymi użytkownikami, mikrokursy, mikroszkolenia, skróty książek oraz ponad 1200 pigułek wiedzy z zakresu prowadzenia firmy, marketingu, sprzedaży, wszystkiego, co jest niezbędne do tego, żeby tą firmę dobrze prowadzić. A tymczasem przechodzę już do tematu błędów we wspieraniu pracowników, którzy popełniają menedżerowie. Pierwszy błąd, chyba najpoważniejszy, to jest złe dopasowanie stylu zarządzania. Jeżeli mamy osobę kompetentną na poziomie delegującym, która jest niezależna, która jest samodzielna, a staramy się zarządzać nią w sposób instruktażowy, to tak jakbyśmy wylewali dziecko z kąpielą. Po prostu niepotrzebnie tracimy energię i czas na to, żeby pracować w cudzysłowie za tą osobę i dawać jej wsparcie, którego tak realnie nie potrzebuje, to ona mogłaby to wsparcie dawać innym. Musimy dopasować styl zarządzania, najlepiej w koncepcji stylów zarządzania Blancharda, po to, żeby efektywnie dopasować sposób zarządzania, żeby dać wsparcie takie, jak pracownik potrzebuje, nie mniej, ni więcej. Drugi aspekt, w którym bardzo często zapomina się, jeżeli chodzi o wspieranie, no to właśnie takie psychologiczne wsparcie, psychologiczne podejście do pracownika. Nie dając takiego poczucia bezpieczeństwa, poczucia tego, że mogę popełnić błąd, że mogę poprosić o wsparcie, sam sobie strzelam w kostkę, sam sobie strzelam w kolano. Dlaczego? Dlatego, że ludzie czasami utykają w miejscu, czasami mają jakieś blokady wewnętrzne, frustracje, dzieje się coś na zewnątrz pracy, co wpływa na wykonywanie tych zadań i takie poczucie braku kompetencji. I właśnie tutaj potrzebne jest psychologiczne wsparcie, psychologiczne podejście. O tym będę mówił w następnym kolejnym filmie. Zapraszam do tego, żeby subskrybować ten kanał i żeby zapoznać się z tym kolejnym filmem, który niedługo się pojawi. Kolejny błąd to jest wyręczanie pracowników. Jeżeli będziemy traktować ich jak dzieci i dawać im gotowe rozwiązania, będziemy robić za nich te trudniejsze zadania, z którymi oni sobie nie radzą, niczego ich nie nauczymy. Więc jeżeli chcemy realnie wspierać pracowników, przestańmy ich wyręczać. Bądźmy towarzyszem, bądźmy pomocną dłonią, bądźmy wsparciem psychologicznym, ale nie róbmy tego za pracownika, co ma on zrobić. Kolejny aspekt, którym trzeba pamiętać, to rzucanie pracowników na głęboką wodę i czekanie, czy wypłyną, czy utoną.
To jest jedna z metod, którą obserwuję u niektórych menedżerów, którzy w ten sposób testują swoich pracowników, a jednocześnie tracą tak naprawdę możliwość rozwoju, no i doprowadzają do rotacji pracowników na tym stanowisku, w tym dziale. Jeżeli rzucimy na głęboką wodę kogoś, kto jest bardzo kompetentny, któremu możemy delegować bardzo trudne zadania, okej, ale jeżeli rzucimy na głęboką wodę osobę, która nie jest na to gotowa, możemy zrobić kuku sobie i pracownikowi. Więc nie rzucajmy na głęboką wodę, dawajmy takie wsparcie, jakie pracownik potrzebuje w danym momencie. Kolejny aspekt to jest temat dawania ryby, a nie wędki. Już o tym wspominałem w poprzednich nagraniach, ale chcę o tym powtórzyć. Jeżeli będziemy dawać gotowe rozwiązania, nie będziemy wyjaśniać, dlaczego mamy zrobić to w taki, a nie inny sposób, dlaczego to się tak robi, jakie są motywy akurat takiego podejścia do wykonania tego zadania, czyli nie wesprzemy realnie kompetencji pracownika na przyszłość, po prostu przepalimy czas. No właśnie, i teraz jeżeli dajemy właśnie to rozwiązanie, jeżeli nie mamy czasu, jeżeli jednak musimy dać to rozwiązanie, żeby nie opóźniać procesu, żeby przyspieszyć proces obsługi klienta, to teraz albo później wyjaśnijmy, dlaczego akurat tak to zrobiliśmy, dlaczego takie rozwiązanie zasugerowaliśmy, żeby ten pracownik mógł się na tym etapie nauczyć, na tym zadaniu, żeby mógł się nauczyć, żeby wyciągnął wnioski na przyszłość w kontekście tego zadania. Dzięki za wysłuchanie tego mikrowebinaru. Mam nadzieję, że teraz nie będziesz popełniał błędów, nie będziesz popełniała błędów w zakresie wspierania pracowników. Pamiętaj, że wspieranie pracowników to jest też element, gdzie musimy partnersko podejść do pracownika, pomimo tego, że brakuje mu kompetencji, pomimo tego, że potrzebuje naszego wsparcia. Nie chodzi o to, żeby pracownika ciągnąć w dół poprzez naszą krytykę, poprzez zauważanie, że tego nie potrafi, że powinien to wiedzieć, tylko trzeba dać mu realne wsparcie, żeby go wzmocnić i żeby mógł dalej samodzielnie funkcjonować. Dzięki za wysłuchanie tego mikrowebinaru. Zapraszam do tego, żeby skorzystać z bezpłatnego trialu w aplikacji Ask Mentor. Tam będziesz miała dostęp do takich treści, do uporządkowanej bazy wiedzy, możliwość zadawania pytań, co przyczyni się tak naprawdę do rozwoju Twojego biznesu, do rozwoju Twojej firmy. Dzięki, Maciej Sasin, Ask Mentor.